Jesteśmy w Parku Kulturowym Wietrzych-, Wietrzychowice. E, to jest trochę na północ od Łodzi. Tak z godzinę jazdy. E, gdzieś przez przypadek trafiliśmy na to, na informację na temat grobowców, które się tu znajdują. Są to grobowce z kultury lejkow-, pucharów lejkowych, czy lejkowatych. Mniej więcej cztery tysiące czterysta do trzy tysiące lat przed naszą erą. Te grobowce mają podobno, są podobno starsze niż piramidy o jakieś tysiąc lat. Taka konstrukcja pod tytułem gdzieś dziesięć metrów szerokości od przodu, około dwa do trzech metrów wysokości. I potem się ciągnął tak od siedemdziesięciu do mniej więcej stu piętnastu metrów. Tutaj niedaleko znajduje się jeszcze jedno takie stanowisko i tam podobno jedyny zachowany grobowiec ma mniej więcej sto pięćdziesiąt metrów długości. Mam informację o grobowcu numer jeden. Ten ma akurat długość siedemdziesiąt sześć metrów i szerokość czoła dziesięć metrów. Te dalsze są większe. Tutaj z przodu była budowana komora grobowa, otoczona dużymi kamieniami, w których grzebano jedną, dwie osoby, jakichś ważnych ludzi w okolicy. I potem te grobowce się trochę zwężały dalej. Naprawdę fajne miejsce.